Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,
I
Którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
którzy najbardziej potrzebują.
O mój Jezu, czynię wszystko z miłości do Ciebie, za nawrócenie grzeszników i na wynagrodzenie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Panie Jezu Chryste, Synu Ojca, ześlij teraz Ducha Twego na ziemię. Spraw, aby Duch Święty zamieszkał w sercach wszystkich narodów i chronił je od upadku, katastrofy i wojny. Niechaj Pani wszystkich narodów, Święta Dziewica Maryja, będzie naszą orędowniczką.
Amen.
Amen. Święty Janie Pawle drugi.
Się za nami.
Ave, Ave, Ave.
Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Czwarta tajemnica chwalebna wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Daj Boże. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i Owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
O mój Jezu,
Czynię wszystko z miłości do Ciebie, za nawrócenie grzeszników i na wynagrodzenie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Modlitwa Pani wszystkich narodów. Panie Jezu Chryste, Synu Ojca, ześlij teraz Ducha Twego na ziemię. Spraw, aby Duch Święty zamieszkał w sercach wszystkich narodów i chronił je od upadku, katastrofy i wojny. Niechaj Pani wszystkich narodów, Święta Dziewica Maryja, będzie naszą orędowniczką. Amen.
Amen.
Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Ave, Ave,
Ave Maryja, Ave, Ave, Ave Maryja, Ave, Ave, Ave Maryja, Ave, Ave, Ave Maryja.
Piąta tajemnica chwalebna, koronowanie Maryi na Królową Nieba, na Królową Ziemi i na Królową serc wszystkich ludzi.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech, Yeshua.
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech, Yeshua.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech Yeshua.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech Yeshua.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech Yeshua.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech Yeshua.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech Yeshua.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech Yeshua.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Shalom lach Miriam, Melecha HaChesed, Adonai Imach, Beruchat Banashim, Uwaruch Piribitnech Yeshua.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Kawot Laaf i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O mój Jezu, czynię wszystko z miłości do Ciebie, za nawrócenie grzeszników i na wynagrodzenie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
I modlitwa Pani wszystkich narodów. Panie Jezu Chryste, Synu Ojca, ześlij teraz Ducha Twego na ziemię. Spraw, aby Duch Święty zamieszkał w serca wszystkich narodów i chronił je od upadku, katastrofy i wojny. Niechaj Pani wszystkich narodów, Święta Dziewica Maryja, będzie naszą orędowniczką. Amen. Ave.
Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
I zaśpiewnika pieśń Święta Maryjo Królowo. Święta Maryjo Królowo, naszych codziennych spraw, prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram. Prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram. Święta Maryjo Królowo, naszych codziennych spraw,
Prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą,
aż do niebieskich bram. Prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram. Święta Maryjo Królowo, naszych codziennych spraw, prowadź nas jasną drogą,
Prowadź nas jasną drogą, Niebieskich bram.
Prowadź
nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram.
Święta Maryjo Królowo naszych codziennych spraw,
Prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram. Prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram.
Święta
Maryjo Królowo naszych codziennych spraw, prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram. Prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram.
Święta Maryjo
Królowo naszych codziennych spraw, prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram. Prowadź nas jasną drogą, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram.
Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, któraś otrzymała od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, prosimy Cię pokornie, rozkaż łówcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Amen. Święci aniołowie i archaniołowie,
Brońcie nas i strzeżcie nas. Amen.
Na drugiej stronie śpiewnika jest pieśń, którą znamy, ale gdyby ktoś nie znał. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Któż jak Bóg, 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 któż jak Bóg. Święci aniołowie,
Brońcie nas i strzeżcie nas, walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana.
Walczymy, Który ci
Aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas, walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Któż jak Bóg, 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 któż jak Bóg. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas, walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas, walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Któż jak Bóg, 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 któż jak Bóg. Brońcie nas i strzeżcie nas, walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Któż jak Bóg, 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 któż jak Bóg. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas, walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas, walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana.
Któż jak Bóg,
Któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg.
Święci
aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Walczymy
w armii Pana,
zwyciężamy
szatana. Któż jak Bóg? Kochani, podejdźmy tu bliżej, proszę. Podejdźmy bliżej.
Któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, Któż jak Bóg, któż jak Bóg,
Żebyśmy byli wszyscy razem. Podejdźmy tutaj. Któż jak Bóg,
któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg.
Święci aniołowie, brońcie nas
i strzeżcie nas. Walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana.
Któż jak Bóg,
Któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg.
Święci aniołowie,
brońcie nas i strzeżcie nas. Walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana. Święci aniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Walczymy w armii Pana, zwyciężamy szatana.
Któż jak
Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg, któż jak Bóg,
któż jak Bóg.
Przyprowadziła nas tutaj Maryja, Pani wszystkich narodów. Ona jest naszą orędowniczką. Ona wstania, stawia się za nami nieustannie. Przybyliśmy tutaj, aby modlić się, aby rozmawiać z naszym księdzem arcybiskupem Wacławem Depo. Wierzymy, że będzie tutaj z nami, wierzymy, że będzie chciał z nami rozmawiać. Maryjo, Ty jesteś naszą mamą, naszą wspólną mamą. Ty jesteś matką każdego z nas. Prosimy Cię, Maryjo, pobłogosław nam w tym miejscu. Prosimy Cię, Maryjo, wstawiaj się za nami szczególnie teraz, kiedy jest taki ważny moment, kiedy chcemy razem ze świętymi aniołami, archaniołami bronić świętego Kościoła, bronić naszej wiary, czystości naszej wiary. Pragniemy trwać w, tra- w, w tradycji, w której wychowali nas nasi, nasi rodzice, dziadkowie, w której chcemy żyć i chcemy, którą chcemy przekazać naszym dzieciom. Maryjo, prosimy, błogosław nas. Duchu Święty, pouczaj nas, poprowadź nas. Powiedziałeś przez usta świętego Pawła, że pouczysz nas wtedy, kiedy nie będziemy wiedzieli, co mówić i jak mówić. Więc teraz prosimy Cię. Duchu Święty, pouczaj nas. Duchu Święty, poprowadź nas. Chcę iść za Tobą, Duchu Święty. Chcę iść za Tobą, Duchu Święty. Duchu Święty, pouczaj nas. Duchu Święty, poprowadź nas. Chcemy iść za Tobą, Duchu Święty. Chcemy iść za Tobą, Duchu Święty. Duchu Święty, pouczaj nas. Duchu Święty, poprowadź nas. Chcę iść za Tobą, Duchu Święty. Chcę iść za Tobą, Duchu Święty. Duchu Święty, pouczaj nas. Duchu Święty,
Prowadź nas, chcemy iść za Tobą, Duchu Święty. Chcemy iść za Tobą, Duchu Święty.
Za Tobą, Duchu Święty.